Mówili do mnie, że będę nikim. Mówili do mnie, że będę nikim, a teraz zobacz i mi to powiedz, że mogę teraz po tobie jeszcze przyjechać jak Miki. A ty jedynie możesz mi obezdobić, ja jestem Chicaro jak Han Solo, co robię jak Marco Polo. Jak Marco Polo. Jak Marco Polo. Jak Marco Polo.
Ra, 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 ra.
Nie zamknąłem Google, tylko wziąłem swoje ręce. Masz wydziarane logo, wiedz, że nosisz moje serce. To dla fanatyków, co rapują za mnie wersy. Konkuruję z topką, tylko czuję się jak Pepsi. Nie dźwignąłem w życiu paru rzeczy, odjebałem kurwa jeszcze więcej. Porobiony to głupoty robię, ale nigdy w głowie, żeby krzywdzić dzieci. Dwie maczety tak jak Leonardo, gdybym się nie cofnął, to bym siedział dawno. Yo, w duszy zawsze grał mi hardcore!
Nie będziesz nigdy karateką. Prędzej uczynię cię kaleką. Wszyscy są cięci jak maczetą. Ty jak walczysz, to tylko z depresją. Chciałeś hajsu, chciałeś fejmu, no to masz go wreszcie. Ale czemu te dziewczynki są 14-letnie? Czekam tylko na ten dzień, aż któryś z was dojedzie. Ja mogę bez ochrony iść sobie na miasto wszędzie. Ile mam dupeczek w stadzie? Ja mówię M5. Wszystkie na leasingu, tak jak twoje M5. Jesteś psychopatą z neta, to się mści na ludziach. 1,70 m, zmień ksywę na mikrofiuta.
Po co ci to? Byłeś grzeczniutki za ekranem, nie myłeś rąk. Taki milutki moim panem, zabierasz głos. Ten sam głos, który ja ci dałem. Sicarios, rozjebłem ciebie wraz z panem. Tak szczerze, nitro to faja, olejnik sen to pataja, dziwko tajlandzka. Chodź do ringu, pokaż jaja, nitro to faja. Olejnik sen to pataja, dziwko tajlandzka. Yeah.